Siemano, siemano, z tej strony Wiktor. Coś mi się tu stanęło. No nie, nie lubię takiego czegoś.
Dzień dobry, z tej strony Rajki dziewięć jeden.
Ej, musisz się resetnąć, nie? Zawsze tak jest. Dobra.
To może to jakim autem jeździsz?
Na razie muszę zdać prawko, a później możemy po... Później jedziemy ścigać się na jajka.
Tylko ja tak średnio mam czasu, co nie? Ja to jakoś szybko muszę robić.
No ten odcinek będzie dwudziesto jakoś minutowy, bo dłużej nie planuję.
No, tylko czekaj, ja sobie muszę auto moje znaleźć hobby. Spawn.
Dobra, ja jadę zdawać. Czekać za tobą, czy nie?
Czekaj.
No to jedź tam, gdzie się, tam, gdzie jest kościół w Darłowie.
No, dobra.
Po, podjedź.
To tam się... A my już jesteśmy na live?
Nie na live'ie, ja robię odcinek. W ogóle live'a. Live'a. Jeszcze się upewnię, czy nagrywam, bo już mnie ostatnio ten program wkurzył, co nie? Widziałeś ten najnowszy odcinek? Kurde, nagry-, nagrywam go chyba już ponad pięć minut. Patrzę, a tu, kurde, nie nagrało nic. Ale dobra. Póki nagrywa, to nagrywa. W ogóle może ten program moim zdaniem aż mega mocny nie jest, bo pewnie są jeszcze jakieś, ale mega świetnie nagrywa moim zdaniem. Jakoś to wychodzi, wychodzą te nagrania. Dobra, to ja zdaję. Trzymaj za mnie kciuki. W ogóle nie...
Oczywiście będę oglądał.
W ogóle zrobię tak. Dobra. O, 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 o. Czas tu ucieka, czas, czas. Czas, czas, czas. O, o, trzydzieści sześć sekund. O nie, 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 nie. Kurde.
Oj, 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 oj.
Patrzyłem się za daleko. Ale i tak nie chce mi się tym autem dzisiaj jeździć, więc sorry najmocniej, że nie robię R P. Nie, ali to kosztuje osiem tysięcy pięćset, nie znasz.
Nie, no tak trochę bym mógł powiedzieć, że krucho z kasą.
No i gafa. A myślałem, że dzisiaj zdam. A jednak klops. A jutro pe-,
To gdzie teraz jedziemy?
Zaczekaj tam za mną, odbierzemy za chwilę paczkę. Chociaż, nie wiem, na traka idziesz, czy wolisz dzisiaj jeździć tą audicą nową?
A audiczką mogę sobie pojeździć.
Ja idę po B M K, nie będę tym się wlekł, bo tym to chyba tylko dwie paczki zdążę dowieść w ciągu całej gry. Przepraszam tych gości najmocniej, że sobie tu stanąłem, ale jak widzicie, ja chcę lepsze auto. Kupię...
To ja czekam tutaj przy paczkach.
Nie wiem, czy nie kupić sobie tego Volkswagena, chociaż V-Maxa on ma dwieście trzynaście. Chociaż i tak to szału nie, nie robi, bo moja B M K też ma dwieście trzydzieści.
Co ja tutaj daleko. Czekam za tobą.
Dobra, biorę betę i jedziemy. Chociaż stać...
No nie, no nie. To jest twoje?
Nie, tam gościu jakiś... Ej, nie wiem, czy teraz to widzowie widzicie, ale miałem takiego laga, że... To znaczy wy nie widzicie, co ja klikam, ale ja klikam cały czas W i... I co się działo? Klikam W, nie idę. Klikam F, nie idę. Mówię, co jest? Nie wiem, co się teraz stało. Dobra, to bierzemy jeszcze raz. O, teraz działa. Bo poprzednio nie wiem, co się stało. Dobra. W ogóle zastanawiam mnie, kiedyś grałem w tą grę. No co za... Tak niestety teraz trzeba pisać skrótami, że jak chcesz napisać na kogoś, że jest taki, to niestety musisz teraz pisać albo z hashtagiem i pisać D i na końcu i na końcu L.
Czekam cały czas na ciebie.
No jadę, jadę, jadę już. Sobie możemy, o, zrobić wyścig i zamiast dać tamto, że nie zdałem na, na ten, na zdjęcie, to damy wyścig dwóch aut. O, o, to jest dobry pomysł.
Wygrasz na luzie. Ale to twój odcinek to.
To nie musisz dawać fory, jedziesz na P T i...
No tylko zanim to Audi się rozpędzi do stu człowieku, to ja bym... No w sumie właśnie.
Dobra, bierzemy paczkę. Bierzemy pakę.
Dawaj tam na prostą, tam po tym zakręcie. Tam to możemy się wziąć.
Ja mam na sęczkowo.
Ja na Sławno.
O Boże, chłopie, resetnij się, mówię ci.
No dobra. To czekaj tu.
Ja za tobą zaczekam, mówię ci, resetnij się, weź tą Audi, to ci się nie opłaca. Jak ty masz jechać i zarobić marne groszaki, bo nie masz prawka, ja też w sumie nie, ale nie mamy prawka, a im bliższa trasa...
Nie nagrałem.
<clears throat> W ogóle teraz na odcinku powiem do widzów i do ciebie, a więc tak. O, dołączył on. So, sorry kolego, ale no niestety spóźniłeś się, ja już ci pisałem tam w ogóle. Dobra, wytłumaczę wam teraz. Jeśli macie prawko, to dostajecie taki jakby bonus, że jeśli za trasę załóżmy Darłowo-Rusko jest tysiak, bez prawka, to z prawkiem będzie może około trzy, a jeszcze z tym, z takim busem, który, to znaczy busem, vanem, takim tym, który jest za siedem, za siedemdziesiąt, to nim da się, dostajecie bonus dwa do bonusu, nie wiem jak to się dokładnie tam mówi, ale dostajecie około tam dwa do bonusu i po prostu, no, jak to, jak to teraz określić? Jak dostaniecie z prawkiem y, pięć tysięcy, to bez prawka tym vanem byście dostali około trzy siedemset. Oczywiście z prawkiem, bez prawka jakoś to tam się liczy, ale najważniejsze jest teraz jak będzie... O, czarne i czarne. I w ogóle widzowie, jeśli gracie w P C D tak często, tak jak ja i Ali, chociaż my aż tak często nie gramy, ale no można powiedzieć, że raz do czasu. Ej, w ogóle ja na N jechałem, nie? W ogóle jak ktoś chce, wiem, że już przesadzam z tym w ogóle, ale jak ktoś chce i się zna tak na angielskim, bo ja trochę tam rozumiem, ale też nie za dużo. O, już mnie wyprzedza.
No dobra, ja ci coś powiem po angielsku, na przykład she's my dream car.
Nie, to napisz mi w komentarzu, co to oznacza, albo teraz nawet powiedz, co to oznacza T N, jak masz.
Jakie N?
No jak klikniesz sobie, jak zrobisz sobie, bo twoja audycja jest automatyczna, czy że musisz zmieniać?
A, to wiem, o co ci chodzi. To jest neutral.
Neutra. A ty jedziesz, czy stoisz?
Jadę.
Ej,
Ale wolno, bo ja nie wiem, gdzie się ścigamy.
nie ścigamy się tu, ja ci powiem kiedy.
No to jest pierwszy.
No okej. Tylko że wiesz, że jak ja ci już teraz... W ogóle kliknij M na swojej klawiaturze.
N. N.
No.
No. No.
I teraz rozpędź się do maksa.
I teraz biegi musisz zmieniać, jeśli masz tam, yy, tam pod yy, rozpędem, biegi musisz zmieniać pod E. No już mnie wyprzedził. Dobra. W ogóle uważaj, bo jest policjant.
No.
Taki radarowy.
Gdzie?
U mnie na jednym odcinku było widoczne. Też właśnie...
Nie wiem, stary, to jest siedemdziesiąt na godzinę, ja jadę sto sześćdziesiąt.
Hehe. Ja. sto siedemdziesiąt pięć. W ogóle
Dobra, fotoradar, to ja zwalniam. Bo nie chcę takiego dużego mandatu dostać. Bo i tak mnie na to nie stać, ale...
będziesz miał na minusie.
No, nie dostałem. Widzisz, jaki ze mnie pro driver?
No co za...
Uwaga, żółty maluch na środku. Nie, to nie żółty maluch. Maluch to Porsche żółte.
Ja nie wierzę.
Dobra, tam jest.
Co to za... Nie no, chłop. Nie, Ali, dzisiaj muszę ci powiedzieć, że wyjdziesz na prowadzenie, jeśli chodzi o to, bo...
Oj, nie wiem.
Jeśli chodzi o ten wyścig, bo ja mam lagi straszne z internetem. Ten Active Projektor na samym...
Nasze Audi się rozpędza. Cały czas te Audi.
Ten, ten Active Projektor na samym początku.
No, gadaj.
Oj, oj, oj. Oj, oj, oj. Gmina Malechowo.
Mam na minusie.
Uuu, ajajaj, ajajaj. Dobra, ja już tutaj dostarczam paczkę.
Ja
Dobra, nie, nie będę tak... Widzimy się...
Ajajaj, ale bym wyleciał.
Widzimy się tam, gdzie bierzesz te kurczaki za jajka z eventu.
A, no dobra. Tylko muszę najpierw paczkę dostarczyć.
A dokąd masz?
Do Smardzewa.
I to, to mogłeś powiedzieć, jeszcze raz się resetnąć, a nie. Kurde, chłop.
Po co? Przecież to nie jest to daleko wcale.
No, aż tak bym nie powiedział. Dobra, Sęczkowo cztery dostarczone. Dzisiaj grałem z moderatorem. Jak ty grałeś ze mną rano, to cię pochwalę widzom, ale jak ty wyszedłeś, to był moderator.
No.
I szkoda, że tego nie nagrywałem. I on, jak to moderator, może zrobić praktycznie co chce. To sobie zrespił Forda Focusa, tego nowego.
No.
I jeszcze zrespił, żeby jak jest, jest ta beta, co śledziliśmy ją na odcinku z Antkiem,
Mhm.
no to on zrobił, żeby były dwie. I one się respiły w tym samym miejscu, w tym samym czasie. I one w siebie wjeżdżały. One się wyprzedzały, później zjeżdżały na siebie. Przez nie cały czas były wypadki, bo raz jadę sobie, jadę, jadę. W ogóle nie wiem, czemu ja stoję, no ale okej.
Cały czas jadę i nagle mnie wyprzedza jedna beta. Mówię, oj, oj, oj. Nagle patrzę, druga beta. I później chcą siebie wyprzedzić i w siebie wjechały, a że ja jechałem tirem sto dwadzieścia, to nie zdążyłem wyhamować w dystansie, tak jak ja teraz jestem, jak będzie ta pierwsza czerwona linia i bym był rozpędzony tym trakiem, o tu. I teraz ja nie zdążyłem wyhamować tu do tego słupka, co był Gdańsk i coś tam. W ogóle...
A ja mam w ogóle takie pytanie.
Tak?
Skąd masz takie fajne intro?
No. I to już jest coś. I to już jest coś. A więc widzowie, <clears throat> na pięć like pod tym odcinkiem. Nie, dobra, przesadziłem. siedem like niech będzie. I daję wam stronę, na której możecie zrobić własne intro. Na siedem like. Bo myślę, że
No, widzowie, zostawiajcie.
je, bo myślę, że jest na siedemnastu. Może za chwilę osiemnastu. A warto, warto, bo jak chcecie mieć swój kanał, no takie fajne intro jest dosyć.
Zostawiajcie łapki w górę.
Mam nadzieję, że... A, i też odpowiedź już od razu na y, pytanie, to znaczy w, w tym, w komentarzach nie pisała ta dziewczyna, ale mówiła, chodzi o użytkownika Kartonito, pyta mi się nieraz, jak mnie spotka, kiedy Doors?
O no.
A więc Doors będzie jak... Myślę, że teraz jak będzie ta najdłuższa majówka, nie będzie żadnej, wiecie, żadnych ograniczeń, neta nie wywali, prąd będzie, wiecie, jak będzie po prostu to, przy czym mogę nagrywać, <clears throat> no to wleci odcinek z Doors, ale z hardcore mody nie wleci, dlatego, bo to jest za mało subskrypcji. O, witaj panie Ali.
Dzień dobry. Ścigamy się, bo ja już stary rozgrzałem silnik.
Ej, nie, mo- nie mogę chickena wziąć. O dobra, wziąłem. Dalej, bierz tego chickena. Nas, mam nadzieję, że dostaniesz na sławno. Teraz szybko, mo- szybka modlitwa.
Stój, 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 stój. Na darmowo.
Łe.
Dobra, ja jestem gotowy na wyścig.
Dobra, to chodź. Pojedziemy na początku na wyścig. Jedź pierwszy.
Jedź, bo ja nie wiem gdzie nawet. No jak jeździsz po samemu?
No i daj mi wyje... wyje... Ojcz. Do, dobra, robimy tak. Okej.
No i chyba coś nie wyszło.
No.
No i po co tu wjeżdżasz? Ślepy jesteś, że tu stoję. No nie, nie lubię takich ludzi, przepraszam, no.
Wiem. Do gesełek po prostu wiesz, co robić, jeśli oglądasz.
No i co teraz? No co robisz? To gość, stoisz. Nie.
Chodź za mną. W ogóle do gesełek ja bym cię prosił o jedną rzecz, a mianowicie o co mi tu chodzi? Pojazdy nowe są. Za co? No oczywiście dziękujemy wszyscy, co, gr- co grali. Kolega już się cieszy, widzę, z nowego auta, które zostało dodane.
No fajne, fajne. Tylko takie ciebie się mogło rozkazać.
Ale mianowicie o co chodzi? A więc proszę o otworzenie trasy. Nie musi to być w tym miesiącu, w następnym, za... Tak, żebyśmy na wakacje dostali jakiś prezent i że będą te największe upały, mam nadzieję, tak dwu, w godzinach dwunasta, szesnasta nawet, to wiadomo, jedź Ali za mną na razie. To wiadomo, jak są te upały, <laughs> jak są te upały, a i też miałem już, no prosto, prosto.
Widziałeś to? A gdzie ty pojechałeś prosto?
Jedziemy tam zrobić wyścig, yy, tu jak masz smardrzewo. O, i co możesz dodać też? Właśnie coś takiego, bo tutaj na Smardrzewie wiem, że na mapach Google'a tego nie ma. Ale nie możesz zrobić wyjątku i tutaj, gdzie jest taki wielki przestrzeń, dać, może nie na całym, dać tutaj ten kawałek ziemi i dać wielką, tak jakby do ścigania się, do driftowania.
O nie, Ale... A jedź na chwilę za mną.
No to chodź, przejedziemy się. Tylko poczekaj, bo ja muszę wyjechać, nie? A ty...
Dobra, tylko ja sobie nie wiem, czy to będzie w tym miejscu. Jadę wolno, jak coś dogonisz mnie, to widzę.
No nie. No nie. No nie. Zawsze.
Dobrze stoję.
Ta liczba, to znaczy ta liczba. Już żyję w świecie liczb.
To jest tu? O, ale to jest takie... To jest to?
Ym.
Nie, to nie to. To już źle skręciłem.
Wiesz, że ja w ogóle za tobą nie jadę, bo ja utknąłem?
Gdzie utknąłeś, to ci pomogę.
No tam, gdzie staliśmy w znaku.
A, no to już jadę.
A! I co też byłoby fajne i myślę, że ułatwiłoby rozgrywkę nam wszystkim, to mianowicie, mianowicie, uwaga, uwaga, hasło tygodnia, no może tygodnia, nie? No to tu, tu.
Nie, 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 nie.
<laughs> Sam utknąłeś. Kurde, no co jest teraz?
Chłopie, to jest cztery na cztery.
cztery na cztery? Nie patrzyłem tam. Co by było fajne? O! Co jest fajne?
O.
Mianowicie chciałem, chciałem coś powiedzieć. Kurierka w Sławnie. No oczywiście, o tym każdy marzy. Poszerzanie już mapy, bo sprawdzę później na Discordzie po tym. I ile w ogóle kiedy doszedł kawałek mapy. Też jeśli chcesz, to możesz też napisać na Discordzie albo tu w komentarzu mi, jeśli w ogóle to oglądasz, bo raczej nie sądzę, ale...
No, obejrzę swój odcinek, znaczy twój, ze mną, jako gość.
O, już stoi tu. Dobra, a więc...
O, o nie, no nie, no nie. O dwa tysiące.
Wow.
Musiałam coś pieprzone. Dobra, dawaj za mną.
No. No jadę, jadę cały czas.
Tylko tak nie pamiętam.
Ej, wiem gdzie ty chc- wiem gdzie ty chcesz. Tam, gdzie jest ta pustka. Na terenie... Tam na... Tam, gdzie jest ta A cztery wysłownie. Taka ala A cztery.
Nie, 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 nie. To jest tu.
Ale, ale tu jest to samo, tam też jest na...
Pusta.
Ej, tu jest gładka trasa?
Tak.
To tu był update? Dobra, to...
Dawaj na, na trzeci klakson.
Nie, to podjedź bliżej. O!
Tu.
Dobra, poczekaj.
Czekaj.
Raz, dwa, trzy. Let's go, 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 go.
Daj mu miodu.
Daję mu.
Ale mówię do siebie.
Ściąga cię, widzę. Ale kto dojedzie do smardż...
O, jeszcze jak. No nie, tu są jakieś korzenie. Co jest? O, zakręt.
<laughs> Kurde, ja wylecę. Ja wylecę. Ojcz.
Ja zaryzykowałem.
Mnie odbiło. To był wyścig. Najgorsze było...
Widać to, widać to lepsze.
No możliwe też, że nie. Nie umiem...
Ale na starcie, ale widzisz, jak na starcie cię odstawiłem?
No bo ja przyhamowałem, bo, bo u mnie mieć laga. Ja mówię, że ten... Że będziemy musieli się ścignąć kiedyś tak sami. Bez nagrywanka. I później powiemy najwyżej, kto wygrał, bo u mnie to wyglądało tak, jakbyś ty nie ruszył. Ja się zatrzymałem i mówię... I chciałem już ci mówić, czemu nie jedziesz. Patrzę, a ty już jesteś przede mną trochę. Mówię, to już przegram. Dobra, to ja jadę. To ty już jedź sobie na Darłowo, spotykamy się w Malechowie. Ja spra...
Nie no, ja bym chciał ten ostatnie pytanie zadać, no ja chyba, no nic tu powiem, co?
No, udało nam się dowieść tylko jedno jajko przez całe...
Ale jeszcze był wyścig i to jest najlepsze.
No, wyścig był, wyścig był. Niezdane prawko. Ej, ale nie zrobiliśmy, nie zrobiliśmy screena.
No, niestety.
Co ty żeś zrobił?
To czekaj, ej, ustawmy się tak, jak prawdziwi driverzy na drodze. Tak, żeby przód auta się stykał z jednym. Czekaj.
A nie, to ja mam dobrą miejscówkę na to, o co ci chodzi.
Jaką?
To ona teraz nie pamiętam, gdzie jest.
No to dawaj tu tak po prostu, o tak. Ja na jednym, a ty na drugim pasie.
Poczekaj, jedź za mną powoli. Żebyś...
Możesz dać, możesz mi depnąć.
O, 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 jest, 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 jest. A jak tu nie ma ty...
O, coś czuję.
Dobra, chociaż, że nie ma... Albo nie. Dobra, inaczej. Wyjedź. Staniemy sobie ładnie. Kurde. Kurde, kurde.
Ups, ups, ups.
Ej, nocny wyścig, wyścig, ale pomysł by był. Chociaż wcale nie był taki nocny, ale widzowie, możecie przyciemnić ekran, coś tam.
Wbił ci stary.
To, no stań tam obok, obok mnie.
Tak nawala.
Staniemy, że niby noc, nocny wyś, wyścig. Chłop z kaban...
Czekaj, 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 czekaj.
Chłop...
Weź tak.
No nie robię na razie screena. Włącz światła.
Ale nie. Czekaj.
Wyjdziemy z pojazdu.
Czekaj. Weź tak bardziej pod kątem stań.
Czyli w prawo... W prawo.
Tak. Tak jak ja, tak jak ja. Żeby przód, przód auta się stykał.
A, że chodzi ci, już wiem. Tylko moje jest dłuższe. Dobra.
Dobra. Git.
Dobra. Ej, światło nie włączyłem, czekaj. Daj sekundę. O. Lodzio, miodzio. Pyk, stajemy. Czekaj. Weź tak na pierwszą osobówkę. Stań, stań tak do swojego auta. O. Tak jak ja. Tak podejdź tu do mnie. I do rogu. Albo dobra, tyle starczy. Robimy pyk, nie ruszaj się. Możesz powiedzieć siema.
Dzień dobry. Znaczy, do widzenia, bye.
Dobra. A więc... Sie, a więc siemanko. Do widzenia.
Żegnam.
Żegnam. Ja dowiozę tą paczkę. I mam nadzieję...
A jak Państwa, jeżeli chcecie więcej odcinków, no to
O, jeśli chcecie więcej odcinków z panem Rajki dziewięć jeden X D, bo śmieszna nazwa. A więc jeśli chcecie z nim więcej odcinków i z drugim kolegą, o ile nie będzie się tak spóźniał, to no dobra, sorry, bo wiem, każdy może się spóźnić, każdy ma jakieś zadanka, a więc trzymajcie się, cześć.
do widzenia.